Szanowni Państwo, zwracam się do wszystkich nauczycieli. Popieram postulaty strajkowe. Popieram Waszą postawę i życzę wytrwałości. Znam dobrze codzienność zawodu nauczyciela, ponieważ moja żona jest nauczycielką i wiem, jak bardzo przykre i bolesne były uwagi, niestety liczne, kierowane przez posłów strony rządowej, czy nawet przez pana premiera pod waszym adresem. Panie premierze, moja żona jest nauczycielką. Pracuje w szkole specjalnej, pomaga dzieciom niepełnosprawnym i nie udziela im korepetycji po pracy. Nie chodzi zresztą o korepetycje, tylko o to, że obecny podział środków wynikających z dobrego stanu polskiej gospodarki jest dla nauczycieli niesprawiedliwy. To właśnie nauczyciele powinni znajdować się na pierwszej linii wsparcia ze strony państwa, ponieważ od jakości ich pracy zależy jakość przyszłego życia w Polsce. Nauczyciele, trzymajcie się. Jestem z wami.